Cześć, witajcie. Ja nazywam się Dawid Kaszlikowski. Na początku chciałem wam serdecznie podziękować za wspaniałe przyjęcie mojego pierwszego filmu. Mam tam już 1000 wyświetleń, także jak na pierwszy film jest bardzo spoko. Chciałbym was zaprosić do obejrzenia drugiego filmu. To będą takie zajaweczki z Wisły. Mam dużo rzeczy nagranych, po prostu nie będę z tego sklejał takiego pełnometrażowego filmu. Także posklejam wam to w różne odcinkowe takie zajaweczki. Na pierwszy plan pójdzie wyprawa z Leszkiem, gdzie złowiliśmy bardzo dużo kleni. Tam nie mam dużo nagranego, mam chyba nagrany jeden hol Leszka bolenia i klenia. Następnie jeszcze jak była większa woda, z tego samego miejsca złowiłem dużego klenia. Także to też zobaczycie na filmie. Pierwsza ryba dzisiaj, Leszka. Nie wiemy, co to jest, ale ładnie poszła z nurtem na początku. Mi się wydaje, że to jest sumek, wiesz?
Ja bym stawiał na bolenie.
Boleń, tak?
Nie wiem.
Nie, bo nie wiem, jak twoja, wiesz, się zachowuje twoja wędka.
Boleń.
Tak, oj, ładny.
No to dawaj.
Ładny. Dobra, no spokojnie.
Dawaj, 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 dawaj. No bo jeszcze ucieknie, nie będę miał zdjęcia.
Nie no.
Coś mi podbierak.
Ale już masz ten, już masz film.
Dawid, jak to zdjęcie.
<laughs> Ładny. Leszek też by chciał dzisiaj rybę złapać. Czy jest to możliwe?
Ze mną?
No.
Jak wypijesz browarka.
Dobra. Namówiłeś.
Bo już parę razy ci mówiłem, ale to weź od tyłu, ja go...
Ale ładny. Wiem, wiem.
Domowy kijek.
Ta jest wielka ryba. To jest albo wielki kleń, albo boleń. O kurde. Jak to jest klenisko?
Zobacz, zobacz, on się... O, poszedł, zerwał się.
Szczupak to był, wiesz?
Tak?
To?
Obcięło mi wszystko.
Nie, albo wielki ten.
No ale obcięło. Odcięte je.
Ale wydaje mi się, że przy szarpnięciu.
No nie wiem, no. Przegrałem.
Teraz zapraszam Was na hol mojego klenia. To był piękny, złoty kleń. W ogóle wziął o zachodzie słońca, super akcja, fajnie brały te klenie, szczególnie na dużej wodzie. A zresztą zobaczcie sami. Patrz, nie chcę wyjść z tego przelewu. Ale klenisko. Przygotuj podbierak. 5 dych będzie chyba, wiesz?
Tego ci życzę z całego serca.
Dziękuję.
No.
A, duża ryba, no.
Coś pokażę ci.
Mam nadzieję, że to nie boleń, tylko kleń. Kleń będzie. Znaczy nie będzie wielki. Tak w nurcie szedł tylko. Chociaż? Nie, no ładny. Nie no, ładny, ładny.
Jest.
Duży. Jest. Dobra, trzymaj na to. Piękny kleń. Sam odejdź. O! Jest!
Dobre!
Właśnie udało mi się złowić dużego klenia. Przy okazji chciałem wam opowiedzieć o sprzęcie, jaki używam. Używam wędki SG2 o długości 282 cm i ciężarze wyrzutu 8,28. To jest fajne, bo jedną wędką możemy tak naprawdę łowić i klenie, i bolenie. Także nie trzeba inwestować w dwa zestawy, czy nosić sobie dwóch zestawów na ryby. Wystarczy jedna dobrze dobrana wędka. Koniec, zobaczcie hol jednego z młodszych adeptów moich szkoleń wiślanych. Hol Piotrusia. Piotruś złowił pięknego bolenia. Bardzo cieszę się, że coraz więcej mam takich gości, na przykład jak ojciec z synem, czyli wszczepiamy wędkarstwo i miłość do wędkarstwa młodym osobom. No spokojnie, no. Z tej strony przyjdź. Tak.
A, tak. Już zabieram, spokojnie.
A, bo tu jest i tyle. Dobra. Dobra, powolutku, spokojnie.
Mhm.
Spokojnie.
Wyłączyła mi się.
No nie, nie, ona się nie wyłączyła, wiesz? Tylko tak trzymaj. Nie, nie, nie. Ona przygasła.
A, dobra. Okej, podgląd.
Do góry wędkę, troszkę, troszkę do góry.
Do góry, no, no.
Jest ryba.
Jest.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Nie puść wędki.
No.
W tą stronę, tak.
Tak, tak.
Mhm.
Patrz, żeby Dawid dał radę podbierakiem.
Jeszcze trochę zwiń. Mhm. Do góry wędkę teraz.
Do góry.
O. Dobra. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie.
A, walczy. No.
No widać nie.
Możesz podciągnąć chyba jeszcze trochę, wiesz?
Nie, nie, spokojnie, bo jest na jedno kotwicy.
Nie? O, dobra.
Teraz ją troszkę do góry. Troszkę do góry wędkę, no, no, no.
Dawaj, dawaj, patrz. Dawaj, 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 do góry.
Nie.
Ale dobra.
Dobra, mamy go blisko. Do góry wędkę, do góry.
Do góry, do góry, nie pozwalaj. No, do góry, do góry, do góry. Wiesz, i cały do góry.
I zwiń, zwiń troszkę. Do góry wędkę, do góry, do góry.
Do góry. Podnoś, podnoś. Podnoś, no nie musi się. O, patrz, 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 jaki ładny.
Zaraz go będę miał. Trochę w tą wędkę, w tą do mnie. I do góry.
Do góry, do góry. Ale ładny. Och, kurde.
<laughs>
Uśmiech.
Uśmiech.
Czekaj, to trzeba.
Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia nad wodą. Hej!